Motocykle to coraz popularniejszy środek lokomocji. Dla niektórych pasja, dla innych weekendowa przygoda, dla jeszcze innych po prostu praktyczny środek do sprawnego poruszania się po mieście. Niestety, jazda motocyklem w dalszym ciągu obarczona jest pewną dozą ryzyka. Właśnie dlatego w celu zapewnienia jeszcze większego bezpieczeństwa motocykliście powstał system ISR-M, który czuwa nad naszym zdrowiem i życiem oraz bezpieczeństwem naszego jednośladu. ISR-M dostępny jest już w wybranych punktach sprzedaży, w których po dokonaniu zakupu całość zostaje od razu zamontowana do Twojego motocykla. ISR-M to niewielkie urządzenie, które pełni trzy funkcje. Informuje służby ratunkowe o wypadku, działa jak zabezpieczenie antykradzieżowe i przydaje się podczas turystyki. Wszystko to dzięki połączeniu nowoczesnych rozwiązań jak GPS i czujniki przyspieszeń, które monitorują zachowanie motocykla. Dzięki wbudowanemu GPS-owi na ekranie komputera możemy sprawdzić wiele informacji dotyczących naszej podróży. Funkcja turystyczna pozwala nam na sprawdzenie, co dzieje się aktualnie z naszym motocyklem. Możemy też przejrzeć historię tras, dowiedzieć się, ile kilometrów zrobiliśmy na każdym odcinku, ile trwała jazda, a ile postój. Wszystko to dostępne jest również jako aplikacja na smartfona. W czasie, kiedy my zajęci jesteśmy swoimi codziennymi obowiązkami, ISR-M cały czas monitoruje pojazd i dba o jego bezpieczeństwo. Automatycznie rozpoznaje próby wymuszonego uruchomienia, przemieszczania, holowania lub odcięcia zasilania.
Dzień dobry, Keratronik Safety, Mariusz Brzeziński. Czy mam przyjemność z panem Mateuszem Kowalskim?
W przypadku wykrycia takiego działania z syreny generowany jest sygnał akustyczny oraz wysyłany alarm do centrum monitorowania, którego obsługa łączy się z właścicielem lub użytkownikiem motocykla w celu weryfikacji zdarzenia.
Tak. Potwierdza pan. Dobrze, już wysyłam patrol policji.
Jeśli informacja o kradzieży zostanie potwierdzona lub niemożliwy jest kontakt z właścicielem lub motocyklistą, Centrum Monitorowania wzywa jednostkę policji najbliższą lokalizacji motocykla. ISR-M to przede wszystkim system ratujący życie i zdrowie. Automatycznie wykrywa wypadki i kolizje oraz łączy się z Centrum Monitorowania. Operatorzy oddzwaniają do motocyklisty w celu weryfikacji zdarzenia i ustalenia, jakiego rodzaju pomoc jest potrzebna. Jeśli motocyklista nie odbiera połączenia, wzywane są służby ratunkowe najbliższe miejscu zdarzenia.
Mamy sygnał wypadku, a nie ma kontaktu z klientem. Wzywam służbę ratunkową.
Na szczęście tym razem nic poważnego się nie stało. A więc nieważne, czy korzystasz z motocykla okazjonalnie, czy codziennie. Twoje bezpieczeństwo w każdym przypadku jest dla nas najważniejsze. Dzięki urządzeniu ISR-M oraz czynnemu 24 godziny na dobę Centrum Monitorowania możemy skutecznie czuwać nad Tobą oraz Twoim motocyklem w każdej sytuacji.